Witam serdecznie, nazywam się Daniel Stafaj, jestem konsultantem systemów N A V i Business Central w firmie Intersys. W ramach serii Out of the Box Business Central dziś chciałbym przedstawić drobną, ale przydatną funkcjonalność, jaką są załączniki. Przejdziemy sobie przykładową ścieżkę, zaczynając od dodania załączników na kartotece testowego nabywcy. Załączniki znajdują się w zakładce Załączniki Nawiguj. Przygotowałem kilka przykładowych załączników w kilku formatach. Przy okazji chciałem zademonstrować, że system nie puści nas z pustym plikiem. Na przykład podepniemy prezentację oraz plik Excel. Po dodaniu załączników oznaczamy im checkbox przepływ do transferu sprzedaży, co oznacza, że teraz te załączniki pojawią się w dokumentach sprzedaży, takich jak oferta, zamówienie, faktura, w których dany nabywca będzie brał udział. Następnie przejdziemy sobie do zamówień sprzedaży i wykorzystamy wcześniej utworzonego nabywcę, którym przed chwilą przypisaliśmy załączniki. Dodam jeszcze przykładowy zapas, tak abyśmy mogli zaksięgować tą, to zamówienie. I ponownie w Nawiguj mamy załączniki, są to przez nas wcześniej przygotowane. Tutaj możemy dodać załącznik, otworzyć załącznik, odjąć załącznik, edytować. W tym przypadku usuniemy, damy coś innego, dokument Word. Można przyjrzeć, że checkbox przepływ do transferu sprzedaży nie jest aktywny, ale pomimo tego, jakbyśmy tutaj dodali kilka nowych plików, one również będą wędrować i przejdą na, zamówienie, na fakturę sprzedaży. Zaksięgujemy sobie to przykładowe zamówienie.
Jak widać, nasze załączniki również powędrowały z nami. Mimo że jest to zaksięgowany dokument, tutaj również możemy dodać jeszcze jakiś załącznik, który nas interesuje. Oczywiście o ile nie jest pusty lub nie został już dołączony wcześniej. Tak, to tyle. Chciałem po prostu Państwu pokazać tą prostą funkcjonalność. Bardzo dziękuję za uwagę.